Witajcie, kochani. Chciałam Wam podzielić się z Wami dzisiaj takim moim małym spostrzeżeniem na temat Ziemi. Dlaczego nie jesteśmy wdzięczni za jej dary? Dlaczego nie korzystamy w pełni z tego, co ona nam dała? Przecież tak naprawdę Matka Ziemia, jak prawdziwa matka, zapewnia nam, swym dzieciom, wszystko do pełni, pełni egzystencji, do pełni życia i pełni zdrowia. Tak naprawdę woda, którą tak ogromnie zanieczyściliśmy na całym świecie, my ludzie, po to, żeby produkować różne <laughs> zbędne rzeczy, które tak naprawdę mieliśmy od niej, dostaliśmy od Matki Ziemi je i mieliśmy cały czas pod dostatkiem. Zniszczyliśmy sami na własne życzenie, szukając czegoś, co tak naprawdę i tak teraz, patrząc z perspektywy czasu, nie dało nam szczęścia i przede wszystkim nie dało nam zdrowia. Ona nam to zapewniała. Roślinność egzotyczna, wszystka, wszelaka roślinność na całym świecie. Spójrzcie, jakaś zwykła kora dębu potrafi leczyć różne stany zapalne, czy różnego rodzaju zioła, kwiaty, zwykłe mlecze potrafią leczyć różne dolegliwości, kaszel. No, można by tutaj wymieniać po prostu i wymieniać do, do jutra i nie starczyłoby czasu. Czym tak naprawdę Matka Ziemia nas obdarowała? Obdarowała nas wszystkim, dosłownie wszystkim, co jest nam potrzebne do tego, żeby żyć. Spójrzcie, jaka ona jest piękna. Nie dość, że dała nam wszystko, żeby żyć, to jeszcze możemy się upajać tymi pięknymi widokami na całym świecie. Są tak piękne miejsca, jeszcze nie tak zniszczone przez rasę ludzką, jeszcze nie tak dotknięte tym konsumpcjonizmem, tym zniszczeniem, tak jeszcze dziewicze, niewinne.
A my z tęsknoty za tymi miejscami oglądamy je. Tak jak właśnie teraz. Mogąc oglądać te miejsca na YouTubie, mówimy: wow, ale są piękne miejsca na ziemi. Zobaczcie tą moc tych, tych gór. Jaka jest moc i siła wody, tych wodospadów. Jaki to jest przeogromny żywioł. Żywioł, który może nas zniszczyć. Jeśli tylko Matka Ziemia będzie chciała, to nam pokaże, jak potrafi zniszczyć rasę ludzką, tak prymitywną, której dała życie, dała co tylko jej potrzebne jest do istnienia, a ona tego wcale nie doceniła. Ona ma w dupie, głęboko w dupie to, że ta matka tak teraz cierpi, że ją niszczy. Po prostu rasa ludzka, matka jak gdyby zawiodła się na swoich dzieciach. To tak jak matka, która włożyła całe serce, całą miłość w wychowanie swojego dziecka, a ono w pewnym momencie trzaska drzwiami i nie wraca. W ogóle nie odzywa się, nie wraca. Tak jakby nie istniała. My robimy coś jeszcze wiele bardziej gorszego niż takie dziecko matce. Bo niszczymy ją. Po prostu ją niszczymy. Wydaje ci się, że nic takiego nie robisz. Przecież segregujesz śmieci. Przecież jeździsz elektrycznym samochodem. Przecież masz panele słoneczne. <laughs> A to, że wspierasz ten konsumpcjonizm, a to, że tak bardzo ci przeszkadza, że jest tak wielka inflacja, że dzieje się jak dzieje na ziemi, że była pandemia, że musiałaś siedzieć w domu, że nie mogłeś pracować. A czy pomyślałeś choć przez chwilę o ziemi? Jakie ona przez ten rok odzyskiwała siły? Jak cieszyła się tym, że w końcu wszystko choć na chwilę pozamykali. Myślała, że może będzie to trwać dłużej, ale niestety człowiek nie był w stanie pomyśleć przez ten rok o, o niej w taki sposób, z taką miłością jak do matki i z wdzięcznością, że wszystko wróciło do tego, co było.
Że mogła przez ten rok pooddychać. Pooddychać. Cieszyć się, że może coś mogło się odrodzić. Jakiś gatunek, który wydaje ci się tak naprawdę nieistotny. Na tym mchu żyje jakaś istotka, która dla ciebie nie ma żadnego znaczenia. A może poprzez to istnienie, może to jest ostatnia istota z tego gatunku, która akurat powiedzmy jest w ciąży i będzie miała dalej, będzie mogła przedłużać gatunek. A ty przyczyniasz się do tego, że ten gatunek nie przetrwa, bo ta ostatnia istota, która miała przyczynić się do przedłużenia tego gatunku, właśnie nie dała rady już. Nie dała, da, nie dała rady dalej istnieć. Czy myślicie, że Matka Ziemia hm, martwi się inflacją? Mi się wydaje, że ona się cieszy, że w końcu pozamykają połowę z tych fabryk. W końcu ten pieniądz nie będzie rządził tym światem. W końcu będę mogła oddychać. W końcu może ludzie troszkę zrozumieją, że to ja jestem ich matką, że ich kocham, że żyją na mnie na tej planecie, pozwoliłam im tu istnieć. Już nawet pomińmy to, że dałam im wszystko, ale pozwoliłam istnieć im tutaj, żyć, chodzić po mnie. Może to dostrzegą w końcu. Może będą chcieli coraz częściej przebywać na moim łonie, przytulać się do drzew, chodzić boso. Nie wiedzą, ile ma, mam energii w sobie, że poprzez uziemianie się, chodzenie na boso mogą być zdrowsi, mogą mieć odporność na wszelakie choroby. Ja nawet w ten sposób mogę im to dać. Pięknie jest na ziemi. Nie dopuśćmy do tego, żeby ta planeta stała się śmietnikiem. Nie dopuśćmy, żeby Żeby musiała podjąć takie kroki poprzez swoje żywioły, bo już podejmuje, jak widać, w różnych miejscach, żebyśmy się opamiętali i zrozumieli. Trzeba sobie zdać sprawę, że ziemia i jej żywioły ma ogromną moc. Taką, że nie jesteśmy w stanie, żaden rząd nie jest w stanie się przeciwstawić tej sile. Jak już działa, to już nie jest w stanie nic jej powstrzymać. Nie dopuśćmy do tego, żeby aż musiała takie drastyczne kroki podejmować coraz częściej, bo wtedy my, niby dbając o swoją rodzinę, o swoją przyszłość, o swoje szczęście, przyczyniamy się do zagłady właśnie oto, tych oto terytoriów, o które tak dbamy. I nie ma co się dziwić, bo to my jesteśmy tutaj gośćmi na tej ziemi. My nie mamy tak naprawdę tutaj nic do powiedzenia, to nie my tu rządzimy. I nie dopuśćmy do tego, żeby ziemia musiała nam to pokazywać, przypominać, bo sami na siebie sprowadzamy wtedy zagładę i nieszczęście. Kochajmy ją, bądźmy jej wdzięczni za wszystkie dary, jakie nam dała. Dziękujmy jej w miłości za to, że jest. Starajmy się myśleć o tym każdego dnia, a myślę, że postępowanie nasze względem niej już wtedy samo się poukłada, mając cały czas na uwadze i w pamięci to, tą wdzięczność, pielęgnując tą miłość, nasze postępowanie na pewno będą inne. Czyż nie szkoda by było stracić tego wszystkiego? Już nawet nie mówiąc o stracie, ale Czyż nie widzicie tego piękna? Czyż nie widać tej miłości? Tej miłości w tym wszystkim? Przecież to jest tak niesamowite. Ten łańcuch. Jesteśmy wszyscy jednym. Jesteśmy tą kroplą w tym wodospadzie, w tej wodzie, która spływa. Wszyscy łączymy się w jedno. Z tymi mikroorganizmami, które tam żyją też. Wszyscy na tej planecie powinniśmy zadbać o nią jako swoją jedyną matkę, żywicielkę, bo ona nam dała wszystko, co jest nam potrzebne. Niepotrzebne nam są te rzeczy, które są teraz produkowane i tak naprawdę nie służą nam niczemu, bo nie służą naszemu zdrowiu, ani naszej psychice. <laughs> Chyba przekonaliśmy się po kilkuset latach, że to tak naprawdę nam nie służy. Widać to w umieralności, w depresji, w chorobach psychicznych, we wszystkim, co nas otacza, że tak naprawdę sami sobie na siebie ściągamy tą samozagładę. Ziemia nam to wszystko dała. My to wszystko mamy. Niepotrzebne nam jest nic więcej. Pomyślcie o tym, proszę. Choć raz. Przytulam. Przytulam cię, ziemio, mentalnie. Tak bardzo cię przytulam. Z miłością, z wdzięcznością. Dziękuję, że mogę stąpać po tobie i cieszyć się tymi darami, cieszyć moje oczy, cieszyć się tym, że kiedy mam zapalenie pęcherza, mogę wypić ziółko, które rozwieje to wszystko i naprawi, bo ty masz w sobie taką moc i to wszystko dałaś.
To niesamowite. Także, kochani, zapraszam do refleksji na temat Ziemi i nie narzekajcie, że jest jak jest, bo wszystko to na pewno jest tylko i wyłącznie dobre dla naszej Ziemi. Wszystko, wszystko to dla naszej Ziemi jest teraz, co się dzieje, jest dobre. To jest dla niej. To jest jej czas. Koniec. Tupnęła nogą. I nie chciejmy, żebym porządnie nami potrząsnęła, bo wtedy dopiero ockniemy się, a już może być za późno. Wszystkiego dobrego dla Was wszystkich. Z miłością. Przytulam Was. Pa.